Jeśli przyjmiemy kryteria wiekowe, no to najbardziej młodzież w wieku, prawda, 12 do, prawda, do 16-18 lat. O, to jest, prawda, grupa taka najbardziej podatna, no z wielu względów. Z tego względu, że poszukiwana jest taka tożsamość wówczas, więc to uzależnienie, najpierw ono jest takie uzależnienie od grupy, czyli to nazywamy uzależnieniem społecznym, a później dopiero od jakiegoś środka, więc tam, gdzie kto trafi, tam go nauczą, można tak powiedzieć pokrótce. Natomiast od strony takiej psychologicznej, no to już jest portret zupełnie inny. Tutaj najbardziej będą podatne osoby depresyjne. Czyli te, które, prawda, albo wyhodowały w sobie, prawda, jakiś rodzaj depresji, albo te, które podlegają takim sezonowym zaburzeniom nastroju. W Polsce około 40% osób dorosłych cierpi w mniejszym lub większym stopniu z powodu różnych depresji, a depresja to jest 3 razy A, abulia, apatia, anhedonia, więc w tym trzecim A mieści się, prawda, zanik albo ograniczenie zdolności odczuwania przyjemności. Wobec tego naturalnie poszukują tych źródeł przyjemności. Tak? Nic nie smakuje, wszystko przestaje, jedzenie przestaje smakować, prawda, to wszystko jest do niczego. Często młodzież mówi, moje życie traci sens. No i wtedy pojawia się coś. Ten środek, który tam na krótko, prawda, jest anksjolitykiem.